Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejny amatorski pojedynek szachowy, gdyż kontynuujemy serię waszych partii, partii widzów, w sumie analizy waszych partii. Partia ta pochodzi z G P Torunia, Grand Prix, moi drodzy, szachy szybkie, białymi gra to Natalia, natomiast czarne bierki należą do czarnoksiężnika Mateusza, kimkolwiek ten gość jest. Tyle wiem o tej partii, moi drodzy, zaraz zajmiemy się jej przebiegiem, bo to jest tutaj kluczowe, więc tyle słowem wstępu, zapraszam, siadajcie wygodnie albo stójcie, jak wolicie. E cztery, moi drodzy, ze strony białego. Czarne grają E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć. No, łapa w górę, kto widział już tą pozycję, te ustawienie. dziesięć tysięcy razy przynajmniej widziałem je wczoraj. Goniec może wyjść na C cztery, można grać D cztery, można grać skoczek C trzy, można grać goniec B pięć. Tutaj mamy goniec B pięć, de Ruy Lopez, czyli oczywiście partia hiszpańska. Skoczek F sześć, D trzy, A sześć, moi drodzy, skoczek D cztery. To są popularne posunięcia, nawet goniec C pięć się grywa. W tutaj partii hiszpańskiej czarnymi w tym momencie tutaj mamy A sześć. Bardzo grywalny ruch, wyjaśnienie białopolowego gońca od razu. Co on chce zrobić? Czy on się wycofuje, czy tłucze? Można było oczywiście zachować gońca grając nim na A cztery, przerzucić później ewentualnie na tą przekątną, natomiast białe zdecydowały się wybić skoczka. Skoczka, który jest obrońcą centralnych pól. Bicie na C sześć, można bić do centrum, tutaj jednak bicie z D, uwolnienie białopolowego gońca, hetman świetnie czuje się na linii D i teraz tak naprawdę pozornie tylko ten pion jest za darmo, bo materiał zostaje odbity po ruchu hetman D cztery za momencik. I to jeszcze z szachem. Dobra, moi drodzy, po tym biciu D bije C sześć, krótka roszada ze strony białego i bardzo dobrze, skoczek F sześć do gry, być może nawet D trzy, być może wieża E jeden, to były dobre ruchy, skoczek C trzy jednak. Goniec D sześć ze strony czarnego, no nie ma co tutaj komentować na razie. D trzy, uwolnienie czarnopolaka, krótka roszada, nie wiem, goniec, moi drodzy, G pięć, może H trzy. O, to były takie całkiem dobre ruchy, wydawałoby się. Wieża E jeden, nie wiem, król H jeden, no z tym królem to może niekoniecznie. A cztery jednak, no grabią przestrzeń tutaj na hetmańskim białe, po ewentualnym tutaj ruchu B pięć, wybicie, otworzenie linii dla wieży. No fajny plan, tylko że teraz goniec G cztery. Troszeczkę takie wredne związanie wydawałoby się, no bo no ten skoczek póki co jest uziemiony. Hetman jak odejdzie, to zostanie, wybi- mhm, zostanie wybite, zrujnowana zostanie tutaj struktura pionowa zupełnie jak jest to na skrzydle hetmańskim u czarnego. Tylko że tutaj ta zrujnowana struktura pionowa no odbiłaby, odbijałaby się czkawką dla króla. No król chce się czuć bezpiecznie w swoim, nazwijmy to, zamku. Dlatego też być może, moi drodzy, goniec E trzy, skoczek poprzez B jeden na D dwa, nawet taka stokryba tutaj coś, coś, coś sugerowała. Chociaż tak naprawdę H trzy bezpośrednio było ciekawe. No, jeżeli bicie, to hetman się rozgrywa, więc fajnie. Prawdopodobnie, wysoce prawdopodobne jest to, że czarne zachowałyby tutaj presję na tej przekątnej i wycofały gońca na H pięć. No nie wiem, G cztery może troszeczkę ryzykowne.
Na spokojnie jakiś goniec E trzy na razie, tak? Więc tutaj nie ma, nie, nie ma, nie ma pośpiechu. No nawet będzie można zagrać w ten sposób. Może jakieś G cztery przygotować. Kto to wie. W każdym razie tutaj nie uświadczyliśmy H trzy w tej partii, tylko goniec, moi drodzy, G pięć. Oko za oko, ząb za ząb, związanie za związanie. Aha. Podejrzana idea, czyżby? Tutaj czarne wyjaśniają gońca od razu. Grają H sześć. No nie wiem, ja bym odszedł tym gońcem na H cztery. Tutaj jednak bicie. Bicie nie jest dobre. No tutaj zostają czarne z parą gońców. I hetman się rozgrywa. No hetman na F sześć, moi drodzy, podwójny nacisk na, co prawda, dwukrotnie bronionego skoczka, ale to się będzie wiązało z popsuciem struktury pionowej. No niestety. W tym momencie, moi drodzy, no nawet H trzy i wyjaśnienie, no co tutaj się stanie z tym związaniem, jak to będą chciały wykorzystać czarne. Tutaj jednak B trzy. No nie rozumiem posunięcia, prawdę mówiąc, to jest tylko osłabianie punktu C trzy, z, z czego oczywiście korzystają momentalnie czarne, atakują niebronionego skoczka. Skoczek A dwa jednak i to teraz ofiarą jest goniec. No grają tutaj, moi drodzy, w ciuciu babkę, yy, widać ewidentnie. Goniec C pięć, B cztery. No, goniec ma ciasno, ale goniec może wejść na D cztery. Atak na wieżę, moi drodzy. Bić skoczkiem za bardzo nie można, bo związany, ale można zagrać C, mm, tutaj trzy. No i wydawałoby się, że pionki fajnie pogoniły gońca, a goniec wrócił na siedem, tylko skoczek poza grą. No gdzie ten skoczek do gry, moi drodzy, wejdzie? Plan jest taki białego, żeby pchnąć B pięć i skoczka dać na B pięć. No dobra, jeszcze wieża B jeden najpierw może, zanim B pięć było, było słuszne, ciężko powiedzieć, B pięć od razu. I teraz tak naprawdę mm, bicie z A przychodziło do głowy, tutaj odbiły z C i już nie kontrolują pola, moi drodzy, D pięć, D pięć czarne. A bije B, tutaj, moi drodzy, A bije B, skoczek B cztery. O. I teraz wystarczyło zagrać C sześć, żeby nie wpuścić skoczka, moi drodzy, na D pięć. I tak naprawdę skoczek poza grą, jakby nie było. Skoczek jest poza grą. Może w ten sposób jeszcze próbować, no nie wiem. W każdym razie C sześć nie padło, tylko padło wieża F D osiem. Tutaj z takim, można powiedzieć, iście szatańskim planem. Skoczek nie mógł się oprzeć, żeby nie wyjść na D cztery, no na D pięć, przepraszam. No świetny skok, moi drodzy, atakuje tu, atakuje hetmana, bardzo, bardzo aktywny. No nie wiem, po hetman D sześć okazywało się, że czarne mają bardzo dobrą pozycję, mimo wszystko. Tutaj jednak zdecydowały się czarną dać jakość. No, chciały namieszać i namieszały. Widowisko się zaczyna, wieża bije D pięć, moi drodzy, E bije D pięć i E cztery. Idzie nacisk na związaną figurę, więc trzeba, moi drodzy, to wybić, ale hetman bije teraz C trzy. Tak sobie to ukartowały, no słaby pion, cały czas jest nacisk na skoczku, moi drodzy, tylko że wieża C jeden teraz. Hetman pod biciem. I od razu wisi pion, więc hetman A pięć przychodzi do głowy, żeby bronić tego punktu C siedem. No i H trzy. No teraz jest znak zapytania dla gońca. Co robi? Bije czy odchodzi? Goniec H pięć, tak jak przewidywaliśmy, i poszło G cztery. No myślę, że te G cztery póki co nie jest takie konieczne. Tutaj można było zagrać, moi drodzy, E pięć. E pięć dokładnie. Jeżeli wieża D osiem załóżmy, żeby tego pionka tutaj próbować próbować utrzymać, no to nawet D sześć. Jest wsparcie, moi drodzy, i hetmana, i piona z E. Więc jeżeli C, D, to E D. Wolny, niebezpieczny pion, który maszeruje, moi drodzy. Nawet jakieś takie motywy mogą tutaj wejść, wejść w grę. Więc tutaj białe miały całkiem aktywną, obiecującą pozycję, powiedzmy sobie szczerze. Po tym ruchu goniec H pięć. Tutaj jednak G cztery i teraz po goniec, moi drodzy, G sześć wisi pion. No nie wiem, może hetman E dwa, żeby wieżę połączyć, żeby bronić pionka, żeby zafundować mu możliwość marszu do przodu. No piony lubią maszerować, powiedzmy sobie szczerze. Tutaj jednak skoczek E pięć. No co to jest? I don't know. Skoczek wszedł fajnie do gry, ale gubił pionkę białe. No niedobrze, goniec bije E cztery, moi drodzy. Wieża jeden, no niby jest tempo. I teraz pada ciekawe posunięcie. Zapauzujcie nagranie i spróbujcie poszukać najlepszego ruchu w pozycji. Co to za posunięcie, moi drodzy? To padło w partii, podpowiem. Goniec bije F dwa. Świetne po, poświęcenie gońca, moi drodzy, na F dwa. No tak naprawdę trzeba to, trzeba to przyjąć, bo wieża wisi, więc król bije, moi drodzy, F dwa i w tym momencie hetman B sześć. Za chwileczkę zostanie odbity skoczek, no bo wisi król źle stoi, jest robione miejsce dla wieży, więc tak naprawdę można powiedzieć, że niezbyt komfortowo jest dla króla, wydawałoby się, moi drodzy. Tutaj król G trzy było opcją, tylko że po król G trzy, wieża, moi drodzy, A trzy i są niesamowite kłopoty. Możecie sobie zobaczyć, co by się działo w tej ewentualnej kontynuacji. Dlatego nie król G trzy, tylko, moi drodzy, wieża E trzy. Tylko że wieża tak naprawdę jest związana. No mamy tutaj, moi drodzy, serię związań w tej partii. Wieża nie gra kompletnie, tak naprawdę gońca bić nie można. I w tym momencie nie zagrały najlepszego ruchu czarne, a mogły to, to fajnie, fajnie wykorzystać. Co byście teraz zagrali czarnymi, moi drodzy? Jak tutaj grać na wygranie tej wieży? Odciągnięcie obrońcy? O właśnie. Rzecz jasna, wieża A dwa szach. No i co? Pozycja już wygrana jest dla czarnego? Absolutnie, moi drodzy. No nie wiem, może oddać trzeba byłoby hetmana. Prawdopodobnie byłby to najlepszy ruch i w przeciwnym razie to leci. No właśnie, ale tutaj nie ma wieża, moi drodzy, A dwa z szachem, tylko hetman F sześć. No niby wygranie skoczka wydawałoby się, ale skoczek, moi drodzy, teraz szybciutko F trzy. I co? Wszystko wydawałoby się bronione. Teraz wieża A dwa, troszeczkę spóźnione, bo wchodzi, moi drodzy, wieża E dwa. Tylko że wieża E dwa nie jest najlepsza, bo też prowadzi do kłopotów u białego. Tutaj trzeba się, no można powiedzieć, dobrze, rozsądnie bronić. Dokładnie grać w obronie, moi drodzy, to determinuje dobry gracz. Król F jeden. I po król F jeden wyobraźcie sobie, że póki co wszystko się trzyma u białego. Wszystko się trzyma, gra i buczy. Nie rzucam słów na wiatr, moi drodzy. Tak jest.
Tak jest. No, król F jeden wygląda ryzykownie, aczkolwiek było, było tutaj słuszne. Tutaj jednak nie król F jeden, tylko wieża, moi drodzy, E dwa. Ale wieża F dwa prowadzi do straty materiału, no bo teraz jednokrotnie tylko broniony jest skoczek. No i hetman wybija z szachem, moi drodzy, F trzy, król E jeden, hetman tutaj G trzy z szachem, król F jeden, po to, żeby teraz można było wziąć pionka z H z tempem, czyli H, yy, H, H, <laughs> H, H. Hetman bije H trzy, król E jeden, hetman H jeden, moi drodzy, król F dwa, hetman F trzy, szach, król E jeden. Czyżby jakieś powtórzenia pozycji? Zobaczymy. Hetman G trzy, szach, król F jeden i co? Nie mają czarne pomysłu, jak to ugrać, moi drodzy? Co byście zagrali w tym momencie, w tej pozycji czarnymi? Jak to ugrać, moi drodzy? Jak wykorzystać no, opłakaną pozycję króla? Kiepskie położenie, skrępo, skrępowane figury białego, to są rzeczy, które mogą pogrążyć tutaj obóz białych dosyć szybko. Tu najlepszym ruchem było goniec G dwa z szachem. Tak naprawdę nie za bardzo można to bić, jakbyście się przyjrzeli, no bo tu jest jeszcze wieża, więc trzeba by było iść królem na G jeden. No właśnie. I teraz goniec F trzy, moi drodzy, no stępem, wygranie tutaj materiału kolejnego, masakra. Piłą łańcuchową, moi drodzy, do plastiku miałaby miejsce. Plastikowe bierki nie wytrzymałyby tego. Chociaż tutaj tak naprawdę mamy goniec F trzy od razu, ale bez tempa. No niby tutaj jest atak, moi drodzy, na związaną wieżę. Tylko że teraz wieża C, C dwa. Wieża C C dwa. No to była opcja jakaś, wiadomo. Tutaj można było pokusić się o grę tego typu. Wieża bije, moi drodzy, A dwa. Oddanie hetmana, goniec bije D jeden, ale jeszcze wtrącenie, żeby wieża tutaj, moi drodzy, zepchnęła króla na H siedem. Po król H siedem dopiero teraz odbić gońca. Wieża odbija D jeden. No ja nie powiem, no cały czas przegrane mają czarną. Eee, co ja, kurczę, blade plotę, <laughs> wybaczcie, moi drodzy, ciężka sprawa. Mamy poniedziałek. Byłem przekonany, że weekend przed momentem. Eee, tutaj tak cały czas czarne mają wygraną, absolutną, tak? No, złe położenie króla, pionki słabe, polecą i dużo pionów u czarnego. No ale jeszcze gra by była, no jeszcze musiałby się tutaj czarny troszeczkę, troszeczkę pomęczyć, żeby to, żeby to ugrać zapewne. To była jedna z opcji. Natomiast tutaj mamy, moi drodzy, wieża z C na C dwa, no i wieża bije C dwa, rzecz jasna, hetman bije C dwa i goniec bije E dwa. No uprościły sytuację czarne, bo teraz hetman bije E dwa i wydawałoby się, że co? Nic z tego nie mają czarne? No mają, ze względu na to, że mają, moi drodzy, więcej materiału. No, do przodu są z materiałem i ten pion nigdy nie dojdzie na D osiem. Na wymarzone pole, no wybije mu to z głowy zapewne czarny hetman. Do tego jeszcze y, król jest podatny na ataki. Może być łatwo szachowany, co może tutaj e, przesądzić, moi drodzy, o wyniku tej partii.
Czarne na posunięciu. Hetman H trzy, szach, król E jeden, hetman H jeden, moi drodzy. No król zostaje wypchnięty do środka szachownicy, król D dwa w tym momencie. No bardzo chciałby zapewne wymienić hetmany tutaj czarne ze względu na przewagę pionów, chociażby i na tym skrzydle. No obydwu skrzydłach mają przewagę pionów. W ogóle są skrzydlate świnie, moi drodzy, z przewagą niesamowitą. Król D dwa. I co? Leci pion, jak widzicie. Za słabe piony, za słaba pozycja króla. Hetman bije D pięć, można by było to poddać, ale partia jeszcze trwa. Król E jeden, moi drodzy, C pięć. I idzie, idzie tutaj niebezpieczna parka, moi drodzy, przy wsparciu hetmana. Hetman E osiem szach, wtrącenie. No król H siedem, moi drodzy. No ale tak naprawdę nawet po biciu tutaj na B pięć przez białego hetman E cztery, po król D dwa, C cztery idzie. Hmm. Za silne to jest wszystko, moi drodzy. Tutaj jeszcze król C, C dwa, żeby tego pionka trzymać, ale teraz co? Byście zagrali? Hetman D trzy, rzecz jasna. Po król B cztery wymiana hetmanów jest na wyciągnięcie ręki. Hetman B trzy, moi drodzy, szach. Król C pięć, tak było w partii. Hetman bije, król bije i niestety nas nie dogonią. Śpiewa sobie ten, ten pionek. No ciekawa partia, jak w kalejdoskopie. Białe miały całkiem niezłą pozycję z parku pionów, która mogła maszerować, tych, tych centralnych D i E. Chociaż tak naprawdę zgubiły pionka centralnego, zaczęły się kłopoty. Król, moi drodzy, tutaj zasiadł w niewygodnym fotelu. Wpuszczona została wieża na linię A. No i zaczęły się kłopoty. Tak jakby białe bez planu grały troszeczkę w tej, w tej, w, w tej partii, miałem wrażenie. Dobra, tyle z mojej strony, dziękuję za, za uwagę i oczywiście pozdrawiam serdecznie.